Cześć siemanko, chciałem Was zaprosić serdecznie na relację z imprezy organizowanej przez Wawa cztery na cztery, czyli Terenowa Integracja dla Choinki, to już dwudziesta edycja. Słuchajcie, no wstyd się mi przyznać, jestem tutaj pierwszy raz, ale nie pierwszy na torze Waganka, gdzie właśnie się odbyła ta wspaniała impreza o szlachetnym celu. Bardzo fajne próby czasowe, trochę sprawnościowych, no i niesamowity przekrój aut, takich dość niespotykanych. No dobra, nie przedłużam, zaczynamy.
Pierwsza rzecz bardzo istotna to dzień dobry. Dzień dobry, witam Was pięknie, serdecznie, cudownie, miło. Jesteśmy na torze Waganka. Dzięki uprzejmości Dariusza, gdzie jest Dariusz? I Jacka tutaj, Jacka widzę, Dariusza nie widzę, ale to dzięki ich uprzejmości, serdeczności i odebranemu telefonu, telefonowi ode mnie powiedzieli, no dobra, przyjedźcie. No to przyjechaliśmy, dziękujemy serdecznie, więc dwudziestolecie jest dzięki nim oklaski dla toru Waganka, tu się nalewa. O! E, druga rzecz, to chciałbym szybko, już od razu trzeba zrobić szybkie oklaski dla całej Wawy cztery na cztery, która przygotowała tę imprezę w Trudzie Znoju razem z Marką Team i tak dalej. O, długopisy Krzysiu rozdaje, dobra, oklaski, tak, dziękuję. Słuchajcie, rzeczywiście to jest historia nie zadziwiająca. Zaczęło się to równo dwadzieścia lat temu. Zaczęło się to wystawą samochodów, którą zrobiliśmy terenowych na Prądzyńskiego i siedząc przy ognisku doszliśmy do... Ognisko płonęło przez cztery dni w centrum Warszawy zresztą, w takiej wielkiej bańce i doszliśmy do wniosku, że zrobimy coś takiego, co jest teraz. Jednym z prekursorów był tutaj obecny kolega Maciek. Także można dać mu oklaski oczywiście, no ale wiadomo, że ta grupa była bardzo liczna, różnie się przewijała, różnie się tutaj, że tak powiem, układała, natomiast nieodzownym elementem terenowej integracji był, była zawsze osoba, która dwadzieścia lat tę imprezę robiła, czyli kolega Kuszman, więc znowu dla Kuszmana oklaski. dwadzieścia lat w Trudzie Znoju, nigdy w życiu nie odstąpił, że tak powiem, na krok nawet tej imprezy i, i, i zawsze z nią kroczył, zawsze, zawsze e, przy niej był. No to jakby to tyle, jeżeli chodzi o historię, bo to te dwadzieścia lat to jest naprawdę kupa imprez, kupa fajnych zabaw, kupa wszystkiego fajnego e, i tyle. Natomiast dobrze, teraz tak. Na tu na terenie macie do dyspozycji raz, dwa, tutaj dwa odcinki, tam jest taki bardziej trialowy, tu jest szybkościowy. Macie dwa odcinki tutaj po prawej stronie, e, szybkościowe zdecydowanie i tak zwaną ślepą kichę. Kto bywa na naszych imprezach, to wie, że chodzi o to, że kierowca nic nie widzi, pilot mu dyktuje trasę i trzeba na ślepego jechać. E, I co jest fajne, na przykład jak będzie jechał Palczasty z Sienkiewiczem, to im nie trzeba zakładać okularów, bo i tak nie widzą. <laughs> A nawet zdejmą swoje. A nawet swoje zdejmą, tak. Camel Trophy Polska, słuchajcie, to też nie jest taki przypadek. Camel Trophy Polska, uczestnik Polski, edycja dziewięćdziesiąt dwa, jak dobrze pamiętam. Wie, uwierzcie młodzieży, były kiedyś lata z jedynką z przodu. Naprawdę, tutaj jest dobry dowód, że, że życie nie zaczęło się po dwutysięcznym. Miejcie już baczenie na sędziów, którzy są zdziadziali troszkę. Może już nie mają tej werwy co kiedyś, oprócz Grzegorza P., który przy kuchni szaleje. Pięknej zabawy wam życzę.
Pięćdziesiąt trzy i siedem.
Bywa i tak. Motoryzacja jeszcze na gaźniku, niestety. Ale, ale, ale może zapali. Chyba pływaki nie dają rady.
Gdzie to jest? Tu? Minuta pięćdziesiąt.
Brawo.
Ja tutaj kieruję.
Start. Minuta dwadzieścia osiem. Bardzo ładnie.
Coś mu chyba przerywało, nie?
Tam?
To?
Gaźniki się, znaczy silnik się zalał. Są fiatowskie gaźniki, dwa.
A,
Od Poloneza, więc wszystko wychlupało i...
no wiem, o co chodzi.
Spoko, niedługo będą pewnie dwa Webery D C O.
Próby są o różnym stopniu trudności. Tutaj uważam ten odcinek chyba za najtrudniejszy, bo szczególnie takie auta bardziej seryjne mogą sobie no niestety coś pourywać na tym kamieniu. Ale jest też technicznie, fajnie, niekoniecznie szybko.
Herbatkę ciepłą od razu.
Jak mój kolega na kładzie jeżdżę, tak ja jeżdżę samochodem jak mój kolega na kładzie.
Proszę, podzielicie się. Jak, jak na, jak czas w stosunku do innych?
W stosunku tak, w stosunku jest.
Nie najgorzej.
W stosunku jest.
Jest.
No dobrze, no.
Nie no, je, jedziemy.
Dziadki, wiecie ile tato pobicia?
Bo do serwisu którędy?
Żeby wam wiecie, żeby wam cukier nie spadł. Bo w tym wieku to już wiesz, no.
Nie, nie mam do kości blisko. Teraz dwie.
Amortyzator ci się wyrwał.
A, wyrwał się?
No.
A,
Teraz jeszcze mam czołówkę.
Panowie, ja wam powiem tak. Teraz jest taka moda. Ja też miałem u siebie wyrwany kiedyś na rajdzie amortyzator i stwierdziłem, że zostawiam go w połączeniu przez Wi-Fi. Miałem wtedy tak super wykrzyż. <laughs>
ale to miałeś szerokopasmowe Wi-Fi.
Tak jest. Ale klucze imbusowe w takim projekcie.
No.
A to są żukowskie amory?
Tak.
I żuk ma imbusy?
Ja mam imbus.
<laughs>
Mamy zdobyty fant z super imprezy offroadowej.
Tak jest.
Wreszcie się coś popsuło. Po dwudziestu latach. Dziękujemy za narzędzia.
Ale jedzie. Ale jedzie, to jest najważniejsze.
Jedzie.
Narzędzia, proszę bardzo, nigdy nie odmówię.
Nagle się okaże, że, że Amor był zbędnym elementem.
Tak, tak, ja też tak twierdzę w tym projekcie.
Myślę, że, myślę, że tak się okaże.
Eee, a słuchajcie, jak ogólnie ta miejscówka? Tak wam się w miarę widzi?
Fajna.
Ta, pierwszy raz tu jesteśmy.
Tak. I bardzo fajne.
Fajnie, bo stacjonarnie, nie?
My to uwielbiamy, takie krótkie, szybkościowe odcinki. Uwielbiamy.
Tak. Nawet nasz y, stary Czapajew to uwielbia.
Nie no, Czapajew jest szacun.
W ogóle to pierwszy raz miałem okazję zobaczyć coś takiego w akcji, no. Loża szyderców dobra się tam zrobiła.
jeden dwadzieścia dwa i osiem. O!
Dawaj, do mety jajkiem do I jajo na pieniek. Tylko delikatnie nie zbij.
Nie zbij!
Brawo! Pięknie, dwa osiem.
Jacek stwierdził, że widzi tu kilku harpaganów offroadu i to nie jest obraźliwe, to jest jakby komplement. I uznał, że zdecydował się wpuścić was na odcinek, który jest w tamtą stronę, prawda? I, i przyjmuje z wami zakład, kolega Jacek, zakład honorowy, że kto przejedzie ten odcinek szybciej niż w trzy godziny, ten będzie mógł za darmo pojeździć cały dzień na całym torze w dowolnym terminie. Zgadza się?
Dokładnie tak.
No, więc macie takie wyzwanie dla harpaganów niektórych, poniżej trzech godzin. Wszystko powyżej trzech godzin, no to już możecie zjechać za taśmę i tyle. To też zajmie z godzinę, ale, <laughs> ale będziecie mieli jakby przyjemność powalczenia. Rzeczywiście jest hardkorowy, jest ciężki.
Czyli znaleźli się odważni.
W tym samym miejscu, winda. Znalazło się jak na razie trzech.
Trzech, mówisz.
Trzech jest, tak, dokładnie.
Ale już na torze są?
Tak.
Dobra, to idę.
Kara, Istio i...
Co tam się dzieje?
Co?
No kurde, jaka akcja, no.
Wziąłem z drzewo jakieś jechało.
Ja bym pojechał, weszło mu między drzewo, drzewo weszło mu między zderzak a budę. No to je wyrwał z korzeniem i pojechał sobie.
No disco, moc disco.
Zero oporu. A ja tego nie nagrałem.
No ja też właśnie. Ale wierzymy w twoją opowieść. A no jest drzewo.
Ale ładnie szedł z tym drzewem.
Nie widziałem właśnie, żałuję.
O kurwa, w pionie cały czas.
Oj. Już sobie nie poradzi. A, on chyba chce wyjechać z kolejny. To jest naprawdę wdzięczne auto.
Dziękujemy, czyli co, mamy wjazd na tor tutaj niedługo.
Macie gratis.
O,
<laughs> Rodzinne kombi, proszę bardzo.
Rodzinne kombi, tak.
Ja od tego zaczynałem i jeszcze nie skończyłem.
Bardzo, bardzo fajne auto. Do, do zabawy takiej junior.
Tanie, tanie.
Zobacz, zobacz, jak, zobacz jaki wykrzyż.
No tak, możemy dodawać.
Zobacz. Rodzinne kombi. To była bardzo słuszna uwaga.
Nas nauczyli tego na Kamelu, przed Kamelem w zasadzie.
No, no.
Bo myśmy mieli tygodnie musieliśmy w tym samochodzie żyć i tą dżunglę przejechać jednak, więc tam szacunek do sprzętu to była podstawowa sprawa.
No właśnie, gratuluję, że... Tak.
Tak. Z tego się nauczyliśmy.
A powiedz mi, jeżeli chodzi o Camel Trophy, to szkoda, że to się skończyło, nie?
No kurde,
No,
To jest...
człowieku, za darmo taka impreza, kto by, kto by teraz, wiesz,
Mm.
pomyślał, nie?
nie no, słuchaj, wyekspediowanie przecież samochodów, już pomijam samo auto, które było nowe, fabrycznie, specjalnie przygotowane. No weź to do Ameryki Południowej, czy na Borneo, czy gdzieś wyślij, no.
No.
Wiecie co, my chcemy, mamy taki plan, bezpieczniejsze to niż...
To jest manual? No właśnie słyszę tak po mocy, że... Oj, oj, oj. sto dwadzieścia pięć koni chyba. No Witara ma sto trzydzieści sześć.
Teraz pytanie, lżejsze.
Tak.
Koła w lewo i bardzo powoli cofaj. Dobra, bo jak piłujesz, to cię zrzuca, a był moment, że cię prawie wystawiło. Tak, bardzo powoli po prostu jedź do tyłu na skręconych kołach w lewo. No zobaczysz, bo się zadziała.
No i jak słyszymy, duch przeprawy w człowieku, który przeżył przeprawę Camel Trophy, no nie ustępuje. Przeważnie na takich imprezach doradcy krzyczą ognia, buta i takie tam, a tutaj posłuchajcie doświadczenia.
Mniej gazu, mniej gazu, mniej gazu.
Można?
Można, można.
Można, można. Udało się.
No i powoli impreza się kończy, słuchajcie, losowanie wspaniałych nagród,
Ktoś, kto da trzysta złotych na weekend z Lexusem prądowym elektrycznym. Czy ktoś da trzysta? trzysta Marcin. Boruwa, ty ile? pięćset. No i to jest mój oklaski dla Boruwy, od razu dał pięćset.
licytacje jeszcze lepszych nagród, voucherów i innych gadżetów. No i nie obyło się bez wzruszających momentów.
O kurde. Sulejówek. dwadzieścia lat temu. dziesiątego grudnia. Pierwsza w historii terenu. Mogę ją założyć?
Czekałeś dwadzieścia lat, żeby ten rozmiar był, tak?
Żebyście wiedzieli. Kurde.
Faktycznie czarne wyczepla!
To jest, słuchajcie, to jest dowód, że to naprawdę ta impreza ma dwadzieścia lat. Tak? No, dobrze.
No to słuchajcie, podsumowywując, byłem tutaj pierwszy raz, w sensie na tak fajnej, ciepłej imprezie. E, naprawdę było coś magicznego w tych ludziach i w tej ekipie, która to organizowała. Także dziękuję za to przeżycie, poznanie wspaniałych ludzi, przybicie piątek i mam nadzieję, że materiał się podobał. Do zobaczenia oczywiście za rok.